Sprawdźmy pokrótce, jak będą wyglądały wybory prezydenckie w 2020 roku. Co można zauważyć na pierwszy rzut oka? Wybrana została data taka sama jak uprzednio, mimo że do wyboru były chyba dwie czy trzy daty, została wybrana data 10 maja. Co może oznaczać, że jednak ktoś daje wiarę w numerologię czy astrologię, kierując się tą samą datą, a nuż przyniesie szczęście. Patrząc tutaj z punktu widzenia astrologii i numerologii, tutaj rzeczywiście to ktoś by spojrzał jak gdyby powierzchownie, oboje tutaj, jeżeli rozpatrzymy oczywiście dwie osoby, bo tutaj głównie rozpatrujemy dwie, na razie nie rozpatrujemy tych pozostałych, ale tutaj prezydent Andrzej Duda jest spod znaku byka. Inna dekada wprawdzie. Pani Małgorzata Kidawa-Błońska jest również spod znaku byka. Teraz popatrzmy sobie na inny aspekt, co jest bardzo ciekawe i co trudno byłoby tutaj właśnie przewidzieć, jakbyśmy tak patrzyli. Oboje mają Merkurego w byku, Słońce w byku. Różnią się jak gdyby Wenus. Ona ma w byku, a on ma w raku. Marsa ma również w raku. No i ona z kolei ma Marsa w raku, więc bardzo podobnie. No tak plus minus, bo tu byśmy się mogli wgłębiać w to. Co więcej, bardzo fajnie to wygląda, ponieważ o ile te godziny są dobre, to tutaj jest oś dla pana Dudy strzelec bliźniak, a dla pani Małgorzaty bliźniak strzelec. No, no, ciekawie. Jednakże patrząc na całość, jeżeli do wyborów dojdzie, a myślę, że dojdzie, i jeżeli Andrzej Duda będzie dalej chciał pozostać tym prezydentem, w sensie, że nie stworzą się żadne jakieś okoliczności utrudniające wybory, czy to w jego życiu osobistym, czy też w kraju naszym, to uważam, że Andrzej Duda zostanie prezydentem 2020.
Jednakże jest to założenie, jeżeli nic wyborom nie przeszkodzi lub też nie przeszkodzi jego decyzja. Ponieważ tutaj może się coś jeszcze zadziać. Ja bym powiedziała, że w okolicach maja połowy. Ale nie wiem, czy to będzie związane z wyborami. Może nie. Coś się zadzieje w Polsce w maju 2020. Myślę, że bardziej w tej drugiej połowie odliczając. Nie wiem, co to może być. Jednakże możemy się czegoś spodziewać tutaj. No coś, co przestraszy po prostu Polskę, ale nic złego się nie wydarzy, więc nie wpadajmy w panikę, ponieważ już za okres miesiąca, jak gdyby Polska wejdzie w taki cykl, ja bym powiedziała to w innym nagraniu, w cykl taki, że może więcej być po prostu takiej jak gdyby paniki. Już w okresie za miesiąc to się zacznie. No ale załóżmy, że na przykład wszystko by było w porządku, wybory by się odbyły i tak dalej. Andrzej Duda wygrywa i tutaj mam taką wiadomość, że w połowie 2021 będzie jakaś sytuacja związana z prezydentem. Dziwne by było, gdyby on, no nie wiem, coś będzie na kres, to będzie jakiś taki kres dla niego, że nie wiem, co tam się może zdarzyć. Zapamiętajmy sobie, tak pod rząd. Tutaj bym powiedziała, że okolice maja, a przyszły rok okolice może czerwca, może maja, nie wiem. Tutaj się można pomylić miesiąc, ale też w okolicach połowy roku. To trzeba byłoby obliczyć. Tu coś się wydarzy. Ja nie wiem, czy to będzie związane z jakimś szaleństwem. Nie powiązane z Andrzejem Dudą, on akurat nie oszaleje absolutnie, ale to będzie powiązane z jakimś takim szaleństwem, które się wydarzy w 2021 roku w połowie i to może wpłynąć na niego i nie wiadomo, co on zrobi. Nie wiem, o co to będzie chodziło, jakiegoś szaleńca z danej grupy, może politycznej, może grupy, których uważa za swoich znajomych, albo jeszcze coś innego. No będziemy się przyglądać. Także taka sytuacja może być. No dobrze, a teraz zobaczmy, jeśli chodzi o co? <laughs> Jeśli chodzi o te wybory. To patrzymy. Ja tutaj z punktu astro, więc jednak bym powiedziała, że Duda wygra, aniżeli Kidawa, ale zobaczymy, co karty na to, jak one się ustosunkują. Jeżeli wylosuje mi się karta, nie ma odpowiedzi, to będzie, to nie wiadomo, co się zdarzy. Patrzymy.
Dobrze, czyli kto tutaj wygra? Czy pan Andrzej Duda, czy pani Małgorzata Kidawa-Błońska, tak? Czy pan Andrzej Duda, czy pani Małgorzata Kidawa-Błońska? Popatrzmy. Dlaczego tutaj się nie zaznacza się też zagranica? Dziwne. Bardzo dziwne, że zaznacza się tutaj silnie zagranica. I to bardzo mocno, jeśli chodzi o te wybory. Co to będzie, to nie wiem. Inne rozwiązanie. Nie wiem, może będą po prostu dwie tury, no ale to chyba wszyscy wiemy, nie? Wychodzi na to. Czy on wygra? Ja bym powiedziała, że ona na pewno nie. Ponieważ tak, tu jest do góry nogami, tu jest problem, opóźnienia, niby coś idzie do przodu, potem żale, pretensje, zablokowana sprawa. A on? <laughs> No jakoś go tutaj nigdzie nie widzę, ale na pewno nie ona. Mam tutaj pieczęć, tak? Ale dlaczego zagranica mi się tu wplątała? No nic. Nie jesteśmy wszechwiedzący, tak samo nie możemy wytypować numerów. Dziwnie się to wszystko pokazało. Jakbym miała wybierać, bym powiedziała, że on. Ale nie rozumiem, dlaczego jest tu pokazana zagranica, o co chodzi. Mamy też tu jakieś po drodze kobiety. Kto wie. Przy czym na pewno będzie jakaś powtórka. Więc jeżeli on dotrze do tych wyborów, tak, to ja bym powiedziała, że z punktu astronumero ma lepsze aspekty mimo wszystko. Jest tutaj jednak niepokojąca sprawa powiązana z jakimś wydarzeniem w Polsce w maju. Ale nie musi się to koniecznie nałożyć z wyborami. Naprawdę coś niepokojącego się stanie. A tutaj jeśli chodzi o niego, to też dziwna sprawa się pokazuje, że gdyby wygrał, to w 2021 roku w połowie coś się dzieje. Ja nie wiem co, ale coś się dzieje i tutaj będziemy obserwować, o co tutaj chodzi. Miejmy nadzieję, że nic się nie stanie, że wybory się odbędą. Być może pokazuje się tutaj, że będzie druga tura, dlatego tego niewyraźnie widać.
No i ostatecznie, naciągając tutaj na astronumerologię, on by przeszedł. Nie wiem, dlaczego pokazuje się przy tych wyborach intensywnie zagranica. Tutaj rozkładając na niego karty, mamy tutaj luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec i te miesiące są bardzo pozytywne, więc on powinien wygrać. Tak naprawdę on nie występuje w królu, tylko w walecie, czyli jeszcze no nie jest takim człowiekiem doświadczonym. W sensie no walet to zawsze jest czyimś tam jak gdyby, nie chciałabym nazwać brzydko pionem, nie? Ale tak to wygląda. No on może po prostu też ludzi testować. Tak, on testuje też ludzi. To jest jakieś takie działanie, że on też testuje ludzi gdzieś tak w taki sposób. Ja nie mówię, że on jest zły, że oszukuje i tak dalej, bo nie wyszła taka karta, ale też on jest w roli jak gdyby takiego testownika i też sprytnego człowieka. Teraz jakieś kłopoty się pokazują. No i też trzeba tutaj wziąć pod uwagę, że jak gdyby jest tutaj dopuszczone luty, marzec, kwiecień do kwietnia będzie dopuszczane jakieś oszustwo tutaj. Nie mówię, że jego, ale być może przeciwników, bo przecież też inni startują, tak? Więc też nie będą jeszcze jakieś oszustwa tutaj, prowokacje oszustwa na naszego pana prezydenta dotychczasowego. Tu będą coś takiego, jakieś zdrady będą nawet. Takie rzeczy będą się działy. Ja bym powiedziała, że powinien ostatecznie wygrać. Silnie się zagranica pokazuje, ja nie wiem. Zapamiętajmy sobie jedno. Nie mam oczywistego obrazu, więc sama jestem zdziwiona. Robię formę gdybania, co będzie, jak rzeczywiście staną wszyscy na podium i kto wygra, tak? Robię gdybanie, bo nie mam oczywistego obrazu i dlaczego bardzo silnie pokazuje się zagranica i jeśli chodzi o wybory. Wyjaśnijmy sobie tą interpretację, jak już się to wszystko skończy. No tak się pokazuje, tak jakby bardzo silnie pokazywała się zagranica. Jeżeli idę w gdybanie, to uważam, że rzeczywiście tutaj bardziej ma on aspekt sprzyjający, ale też dlaczego ta zagranica się pokazuje i o co tutaj chodzi w ten sposób.
No cóż, no i zapamiętajmy sobie maj 2020 i połowa roku plus minus 2021. Bardziej ta druga połowa z jakimś szaleństwem będzie związana. Nie wiadomo, co to będzie za szaleństwo. A tutaj w maju czekajmy. Jakieś straty tutaj, jeśli chodzi o nasz kraj. To tyle. Pozdrawiam.